Sybaryta. Człowiek rozmiłowany w zbytku, wygodach i przyjemnościach życia. Z języka greckiego Sybarítēs, mieszkaniec Sybaris, starożytnego miasta greckiego w południowej Italii, które słynęło z bogactwa i luksusu, a jego mieszkańcy z takiego trybu życia. Arcyleń, bumeland, darmozjad, królewicz, leniuch, miglanc, nierób, nygus, obibok, truteń, wałkoń, wygodnicki, birbant, bon vivant, epikurejczyk, hedonista, hulaka, lekkoduch, rozrzutnik, utracjusz.